No cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować dosyć ważną rzecz, jeżeli chodzi o liceum, o funkcję liniową. Jest to rozwiązywanie układów równań i chciałbym Wam pokazać dzisiaj dwie metody analityczne, metodę podstawiania i metodę przeciwnych współczynników wraz z interpretacją graficzną. To będzie powiedzmy taka nasza trzecia metoda. Niestety metoda graficzna nie jest to metoda, która pozwala nam dokładnie odczytać rozwiązania, ale pozwoli nam się posiłkować, pozwoli nam stwierdzić, czy nasze rozwiązanie analityczne pasuje do rozwiązania graficznego. Czyli jest to kwestia, jest to forma sprawdzenia oraz zwizualizowania tego, co właśnie rozwiązaliśmy. Przygotowałem do Was taki układ równań i chciałbym, żebyśmy sobie ten przykład rozwiązali metodą przeciwnych współczynników. No taką bardzo ważną zasadą w rozwiązywaniu przykładów tą metodą przeciwnych współczynników jest to, żebyśmy mieli x pod x-ami, y pod y-ami, równa się pod równa się, a liczby pod liczbami. I teraz możemy sobie przemnożyć którekolwiek równanie przez taki czynnik, aby po zsumowaniu tych równań dany składnik nam się wyzerował. Co to znaczy? Na przykład mogę drugie równanie pomnożyć przez minus trzy. No i co mi to, ta, to da? Dostaniemy, pierwsze przepiszemy, trzy x plus y równa się pięć, a tutaj dostaniemy minus trzy x, będzie plus sześć y, to się równa dziewięć. Po co to zrobiliśmy? Zrobiliśmy to po to, żeby x nam się skróciły. W tym momencie możemy sobie to dodać stronami i dostaniemy, że siedem y to się równa czternaście. No i dalej już rozwiązujemy. Dzielimy sobie na siedem, dostajemy, że y równa się dwa. I teraz wybieramy sobie dowolne równanie, do którego podstawimy y i wyliczymy sobie x. Ja tutaj sobie wybrałem to. Wygląda w miarę przyjemnie. trzy x dodać y, zamiast pisać y napiszę już dwa, ponieważ podstawiłem mój wynik, równa się pięć. Dwójka na drugą stronę, trzy x to się równa trzy, dzielimy stronami przez trzy. X to się równa jeden. No i mamy wynik. Nasza odpowiedź. X to się równa jeden, y to się równa dwa. Jest to punkt przecięcia. No i teraz zrobimy sobie interpretację graficzną. Bierzemy oba równania i zapisujemy to w ten sposób. Jedno po prawej, drugie po lewej. I teraz naszym zadaniem jest przedstawienie tego równania w postaci yy, kierunkowej. Czyli po prostu musimy mieć policzony y. Przypomnę, jak wyglądała postać kierunkowa. Y to się równa ax plus b. Tutaj wystarczy trzy x przenieść na prawą stronę, dostaniemy minus trzy x plus pięć. Teraz troszeczkę więcej będzie do roboty z tym drugim przykładem. Minus dwa y to się równa minus x minus trzy.
Dzielimy to stronami na minus dwa. Dostajemy, że y to się równa jedna druga x, dodać trzy drugie. Kolejnym krokiem w interpretacji graficznej jest narysowanie tych prostych. A żeby je narysować, dobrze by było mieć tabelki. Tabelki, w które sobie będziemy podstawiać różne punkty. X, Y. No i jak mamy tutaj same składniki, same tak jakby liczby całkowite, czyli minus trzy i pięć, no to najprościej jest sobie wybrać na przykład zero, minus jeden i jeden. No ale jak mamy ułamki, to fajnie już coś pogłówkować, także jak już policzymy sobie nasze punkty należące do prostej, żeby to były obie współrzędne całkowite, wtedy lepiej się to zaznacza i rysunek jest dokładniejszy. No to jak tutaj patrzę, to fajnie byłoby podstawić minus trzy, zaraz zobaczycie dlaczego, może też trzy yy, i proponuję jeszcze jedynkę podstawić. Dobrze, to zaczynamy po kolei. Zajmiemy się najpierw tą prostą y równa się minus trzy x plus pięć, czyli mamy y to się równa minus trzy razy zero plus pięć, ponieważ tutaj podstawiłem zero i chcę policzyć, ile wynosi wartość dla takiego argumentu. Czyli mamy minus trzy razy zero to jest zero plus pięć równa się pięć. Kolejna. Y to się równa minus trzy razy minus jeden plus pięć. To się równa trzy plus pięć, to się równa osiem. I kolejna y to się równa minus trzy razy jeden plus pięć, to się równa minus trzy plus pięć, to się równa dwa. I to samo tutaj. Y to się równa jedna druga razy x, czyli razy minus trzy plus trzy drugie, to się równa minus trzy drugie plus trzy drugie. I już chyba widać, dlaczego wybrałem sobie trójkę, minus trójkę, to mi się wyzeruje. Y to się równa jedna druga razy trzy plus trzy drugie. Tutaj widać, że będziemy mieli trzy drugie plus trzy drugie, czyli sześć drugich, czyli trzy. Tu zapomniałem wpisać. I ostatni y to się równa jedna, jedna druga razy jeden plus trzy drugie. To jest jedna druga plus trzy drugie. To są cztery drugie, a to jest dwa. No i w momencie, kiedy mamy już te tabelki, rysujemy układ współrzędnych, podpisujemy osie x, y, podziałka jeden, jeden i zaznaczamy punkty. Ja proponuję, że tą prostą minus trzy x plus pięć zrobię na niebiesko. Zaznaczamy zero i pięć, Minus jeden i osiem, jeden i dwa. I teraz jak się tutaj przyjrzymy, i teraz jak się tutaj przyjrzymy, to można zauważyć, że jak pójdziemy jeden w prawo, to trzy w dół. jeden w prawo, trzy w dół. To teraz możemy sobie podokładać troszeczkę punktów i narysować to jeszcze dokładniej. Tu pójdziemy trzy do góry, jeden w lewo, trzy do góry, jeden w lewo. Przykładamy linijkę i podpisujemy naszą prostą. Y to się równa minus trzy x plus pięć. Tą drugą prostą e, może zrobię na czerwono. No to najpierw zaznaczymy punkty z naszej tabelki. Minus trzy i zero, trzy i trzy, jeden i dwa. Tu teraz widać, jak to mniej więcej idzie, czyli idziemy dwa w prawo, jeden do góry. Dokładam sobie punkcików. Jedziemy jeszcze w lewo. Przykładamy linijkę i podpisujemy naszą prostą. Y to się równa jedna druga x plus trzy drugie. No i widać teraz punkt przecięcia się tych prostych. Znajduje się on w tym miejscu. Współrzędna x-owa wynosi jeden, współrzędna y-owa wynosi dwa. Widać, że zgadza się to z naszą odpowiedzią. Czyli interpretacja graficzna zakończona sukcesem. Dobrze, to zrobimy sobie jeszcze jeden przykład. Tym razem przykład drugi rozwiążę metodą podstawiania. No to w metodzie podstawiania chodzi o to, że wybieramy sobie jedno równanie i liczymy sobie z niego jedną niewiadomą. Ja proponuję yy, wyliczyć tutaj sobie z górnego równania x. Czyli mamy x minus dwa y równa się zero. Przerzucamy dwa y na drugą stronę. Dostajemy, że x to się równa dwa y. Jeżeli z pierwszego równania wyliczyliśmy sobie naszą niewiadomą, to podstawiamy to, co policzyliśmy, do drugiego równania. I będziemy mieli trzy razy x, zamiast x piszemy dwa y, bo to to, co policzyliśmy, minus y to się równa dziesięć, czyli mamy sześć y minus y równa się dziesięć, czyli pięć y to się równa dziesięć. Dzielimy na pięć, y to się równa dwa. I w metodzie podstawiania mamy o tyle fajnie, że druga niewiadoma, równanie na drugą niewiadomą już jest wyznaczone, więc najlepiej zawsze sobie te równanie wybrać, żeby policzyć sobie, żeby ją sobie policzyć. I mamy odpowiedź. X to się równa cztery, Y to się równa dwa. Dobrze, to jeszcze interpretacja graficzna, żebyśmy sobie to poćwiczyli.
I żebyśmy sprawdzili, czy zostało to policzone poprawnie. Dobrze, no to pierwsze równanie minus dwa y równa się minus x. Przypominam, że przedstawiamy to w postaci kierunkowej, czyli musimy mieć policzony y. Y to się równa jedna druga x. Tu z kolei minus y to się równa minus trzy x plus dziesięć i musimy podzielić sobie na minus jeden. Czyli y to się równa trzy x minus dziesięć. Tabelki. Tu mamy dwójkę, to może zróbmy tak. Minus dwa, zero i dwa, a tu obojętnie. Teraz tak patrzę, bo tu mam minus dziesięć, jakbym dał liczby ujemne, to będą one jeszcze bardziej ujemne, będą miały jeszcze większe wartości, znaczy mniejsze właściwie, ale chodzi mi o wartości bezwzględne i ciężko będzie to zmieścić na rysunku, także wybiorę sobie liczby jakieś tam całkowite, na przykład dwa, trzy i cztery. No i podstawiamy. Y to się równa jedna druga razy minus dwa to się równa minus jeden. Y to się równa jedna druga razy zero to się równa zero. I y to się równa jedna druga razy dwa to się równa jeden. I teraz tu y to się równa trzy razy x minus dziesięć. Podstawiamy dwójkę. Mamy sześć minus dziesięć, czyli minus cztery. Y to się równa trzy razy trzy minus dziesięć, czyli dziewięć minus dziesięć, czyli minus jeden. I y to się równa trzy razy cztery minus dziesięć, czyli dwanaście minus dziesięć, czyli dwa. Minus cztery, minus jeden, dwa. No i kolejny krok. Zrobimy sobie to identycznie. Tą prostą na niebiesko, tą prostą na czerwono. No i zaznaczam sobie punkty z pierwszej tabelki. Minus dwa i minus jeden, zero i zero, dwa i jeden. Obiecywałem, że będzie na niebiesko, to poprawię to na niebiesko. I teraz widzimy dwa w prawo, jeden do góry. Dokładam punkciki, tak jak w poprzednim przykładzie. Linijka i rysujemy. Podpiszmy sobie prostą. Y równa się jedna druga x. I to samo z drugą. dwa i minus cztery, trzy i minus jeden, cztery i dwa. Teraz widać jeden w prawo, trzy do góry. Dokładam sobie punkcików, żeby dokładniej to narysować. Linijka. I podpisuję prostą. Y równa się trzy x minus dziesięć. No i przecięliśmy się tutaj, w tym miejscu. Współrzędna x-owa wynosi cztery, a współrzędna y-owa wynosi dwa. Czy zgadza się to z naszym rozwiązaniem? Tak, zgadza się. To byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. No i uczcie się maty. Cześć!